I think it's going to be a good game. Obviously, I hope Poland will win, but we'll see. Okay? So, good luck.
Good luck.
Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni,
Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni. Tamo junto. Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni.
Mógłbym zacząć od prostego pytania. No i co? $1 million. Immediately. Mówiłem, że po sobocie będzie pierwsze miejsce w grupie. Mówiłem, jest pierwsze miejsce w grupie? Jest. Ale czy to oznacza, że to czas na fanfaronadę? Nie, to nie jest czas na fanfaronadę. Po pierwszym meczu z Meksykiem zapanowała w Polsce u niektórych jakaś totalnie toksyczna, dziwna, chora atmosfera wokół reprezentacji Polski. Z kolei po drugim meczu z Arabią totalna euforia. Ani nie powinno być teraz toksyn, ani nie powinno być euforii. Po prostu róbmy swoje. Nic się jeszcze nie wydarzyło. Już powiedziałem to w pomeczowym Hejt Parku i powtórzę jeszcze raz. Po meczu z Meksykiem niektórzy w Polsce dostali prawdziwego pierdolca. Zupełnie tak, jakbyśmy ten mecz przegrali 0-8, a nie pechowo zremisowali 0-0. Rozpoczął się prawdziwy wyścig, kto oryginalniej, kto w sposób bardziej wysublimowany albo zabawny dowali reprezentacji Polski, a jak po kimś nie można się spodziewać oryginalności, to po prostu kto mocniej dowali reprezentacji Polski. I spoko, ja to rozumiem, wielokrotnie startowałem w tego rodzaju wyścigach, mało tego, wielokrotnie byłem liderem takich wyścigów. Natomiast z doświadczenia swojego wiem, że zawsze dobrze jest zajrzeć w kalendarz, a to dlatego, że zawsze lepiej wyjść na durnia dopiero za miesiąc albo za rok, a nie za 4 dni. A wystarczyło popatrzeć w kalendarz, żeby się zorientować, że już za 4 dni nie tylko reprezentacja Polski może być liderem grupy, ale prawdopodobnie nim będzie. Naprawdę wystarczyło wziąć 3 oddechy, zastanowić się na spokojnie, do czego może nas zaprowadzić ten punkcik z Meksykiem i prawdopodobne zwycięstwo z Arabią, żeby wiedzieć, że to nie jest dobry moment na jazdę bez trzymanki. No ale niektórzy nie mogli wytrzymać i pojechali. No to teraz taka porada ode mnie dla osób, które dopiero zaczynają tę zabawę, zaczynają się bawić formą, zaczynają napierdalankę w reprezentacji Polski. Ja jestem weteranem tego rodzaju zabaw. No więc jeśli dopiero zaczynacie, to pamiętajcie, jeśli prawdopodobieństwo tego, że w ciągu kilku dni wyjdziecie na kompletnych durniów, przekracza 50%, należy wyhamować. Jeśli jest dość niskie, poniżej 30%, Okej, w porządku, ale przy 50 powinna się zapalić lampka ostrzegawcza. Byli więc tacy, którzy młócili maczugą, a byli tacy, którzy wymachiwali ekierką i wyciągali różne statystyki. Opowiadali, że nasz współczynnik podań progresywnych w trzeciej tercji boiska przemnożony przez liczbę kontaktów z piłką i podzielony przez przebiegnięte metry w tempie powyżej 3 metrów na sekundę był najniższy w całej stawce i nawet Kostaryka w meczu przegranym 0-7 miała ten współczynnik na lepszym poziomie. I w całym tym zalewie statystyk z dupy zapomnieli o czymś takim, że jeszcze istnieje statystyka punktowa, tabela i że po pierwszej kolejce było całkiem sporo drużyn, które chciały mieć jeden punkt, a po drugiej kolejce było bardzo dużo drużyn, które chciałyby mieć 4 punkty. I to jest naprawdę ważniejsze niż te wszystkie XG, XD, XE, XF i tak dalej, i tak dalej. Mówiąc krótko, z analizą przyczyn klęski zawsze wypada zaczekać na klęskę. Całe szczęście, że pojechałem na te mistrzostwa, bo gdybym nie pojechał, to musiałbym siedzieć w studiu. Samo siedzenie w studiu nie jest złe, ale gdybym siedział w tym studiu, musiałbym ciągle coś mówić, oceniać, przewidywać, a przecież ja nie mam w ogóle żadnego pojęcia o przewidywaniach. W każdym razie musiałbym w jakiś sposób kraść ten czas antenowy, zagadywać, mówić rzeczy, do którego sam po godzinie nie miałbym przekonania. No bo przecież gdybym siedział w studiu i mówił ciągle, że czas pokaże, albo że nie wiem, albo że zobaczymy, to zaraz by ktoś przyszedł i powiedział, nie bierzcie więcej Stanowskiego, bo on ciągle mówi, że zobaczymy, że czas pokaże. A przecież tak naprawdę to jest zazwyczaj najmądrzejsze, co może powiedzieć ekspert piłkarski, mając pokorę do piłki nożnej i do niespodzianek, które piłka nożna przynosi dzień w dzień. Trudno mi sobie wyobrazić scenariusz, w którym ekspert telewizyjny przychodzi i mówi, czas pokaże, a wszyscy kibice mówią, tak jest, wreszcie ktoś, kto się zna, nie przesądza, że wygramy albo przegramy, tylko mówi jak jest, że czas pokaże, że trzeba zaczekać. No takie rzeczy się raczej nie zdarzają. Ale wiecie, co wam powiem? Czas pokaże. Może z tej grupy wyjdziemy, bo są na to szanse, ale może nie wyjdziemy, bo też są na to szanse. Może zagramy po prostu solidne Mistrzostwa Świata i wrócimy po 3 meczach do domu. Nie wiadomo. Na razie kumulujmy w sobie pozytywne emocje, bo takich mistrzostw, takiego mundialu w XXI wieku jeszcze nie mieliśmy. Będzie więc czas, żeby każdego ozłocić i będzie czas, żeby ewentualnie każdego obsmarować gównem. Wiecie, dlaczego powiedziałem, żeby patrzeć w kalendarz przed rozpoczęciem jazdy? No bo trochę gorzej wyjść na durnia już za 4 dni, a jak się wyjdzie na durnia za rok, to lepiej. A to dlatego, że za rok to już nikt nie pamięta. Ja na przykład powiedziałem z rok temu, czy półtora, czy 2 lata temu, że chyba nie będziemy tak naiwni, że znowu na kolejny mundial, czy tam na kolejny wielki turniej pojedziemy z Wojciechem Szczęsnym w bramce i nagle będziemy się dziwić, że zawalił nam gola. Co się okazało? Wojciech Szczęsny popisał się prawdopodobnie najlepszą podwójną interwencją w historii Mistrzostw Świata.
Pewnie najlepszą podwójną interwencją, jaką w życiu widziałem, już na pewno jaką w życiu widziałem na własne oczy. Niektórzy mi przypominali, na przykład Michał Pol, że ta Jerzego Dudka ze Stambułu była lepsza. Moim zdaniem nie była lepsza, bo Jerzy Dudek oczywiście rozłożył ręce z nadzieją, że Szewczenko go trafi piłką i Szewczenko go trafił piłką. Natomiast to jest właśnie ta różnica, że tam piłka poszukała Dudka, a tutaj Szczęsny poszukał piłki. Niby to samo, ale nie do końca. Szczęsny jest więc bohaterem, a ja podważałem go na tyle dawno temu, że nikt mi tego nie pamięta, ale jako że mam to gdzieś, to mogę sam to przypomnieć, bo bardzo lubię się mylić w takich tematach, bardzo lubię się mylić w taki sposób, aby to reprezentacja Polski na moich pomyłkach zyskiwała, a nie żebym mógł powiedzieć, a co, a nie mówiłem, miałem rację, bla, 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 bla. Bohaterów jest oczywiście kilku, bohaterem jest m.in. Bartosz Bereszyński, który, takie mam wrażenie, w każdym meczu rywalizuje z najlepiej dysponowanym zawodnikiem drużyny przeciwnej i w każdym meczu daje sobie radę. Jeszcze pół roku temu była dyskusja, kto na lewą stronę, czy będzie to Puchacz, czy będzie to Reca, a może nawet Rybus. A tu się okazało, że przyszedł Bereszyński, zamknął całą flankę na klucz i ten klucz zabrał do domu. Nikt nie zakładał, że to będzie nasz lewy obrońca na tym mundialu, a to jest nasz lewy obrońca i to jest nasz czołowy piłkarz. Powiedzieć, że podważany był Glik, to nic nie powiedzieć. Przecież nie brakowało osób, które uważały, że on w ogóle nie powinien się znaleźć w 26-osobowej kadrze na mundial, a jak ktoś mówił, że on ma nie tylko być w tej kadrze szerokiej, ale ma jeszcze grać w pierwszym składzie, to już od razu pukali się w głowę, mówili, że Benevento, że druga liga włoska, że nawet tam nie grał, bo miał kontuzję, że na pewno bez formy. I w ogóle nie miało znaczenia to, że Glik to jest prawdopodobnie obrońca z największym współczynnikiem kozackich meczów spośród wszystkich obrońców, jacy grali w reprezentacji Polski w ostatnich 30 latach. Nie, to nie miało znaczenia, bo na bank da dupy na mundialu jakoś nie dał i jest po prostu klasą samą w sobie. Znaczy jest tym samym Kamilem, który odbywa kolejny dzień w biurze. Przychodzi, łapie jakiegoś kolesia pod pachę, drugiego też pod pachę, trzeciego chowa do kieszeni, wali piłkę główką, wali przeciwnika głową, jedzie na tyłku, gdzieś piłkę wybije, w aut, za boisko, czasami może jeszcze się to zdarzy, że w stronę bramki przeciwnika. Generalnie robi to wszystko, do czego nas przyzwyczaił przez lata i jest absolutną ostoją. A w ogóle to spotkałem na trybunach żonę Kamila, Martę, i powiedziała mi, że Kamil tak profesjonalnie przygotowywał się do tego turnieju, że takiego go w ogóle nie pamiętała, że tak podchodził specjalnie do diety, w ogóle do trybu życia, do dobrego spania, że w ogóle jak nie on. Jakoś nie dowierzam. Po sylwetce nie widzę, Kamil, tych wielkich zmian, ale szacunek za to, jak prezentujesz się w czasie meczu.
Rozczulające były te łzy Roberta Lewandowskiego i mam nadzieję, że będzie mógł pielęgnować te chwile w swojej głowie. To znaczy, że nie będą go wtedy nachodzić żadne inne, gorsze już myśli, że nie będzie musiał sobie wyrzucać, że nie strzelił karnego z Meksykiem albo że nie wykorzystał jednej z dogodnych sytuacji w meczu z Argentyną. No bo jeśli nie wyjdziemy z grupy, to pewnie te gorsze chwile też mu utkwią na długo, długo w pamięci, a dobrze by było, żeby tak nie było. Zasłużył więc Robert Lewandowski na to, żeby nic mu nie zmąciło tych dobrych chwil, na które po prostu zasłużył. Jak zagramy z Argentyną? Pewnie na maksa defensywnie, no bo jak inaczej. Po meczu z Meksykiem można było odnieść wrażenie, że to jest jakiś zakazany sposób, zdelegalizowany, że to jest coś takiego jak bicie poniżej pasa w boksie, że tak po prostu nie wolno. No ale jakby zdobyliśmy punkt, nie odebrano nam tego punktu, więc chyba jeszcze wolno. Więc sądzę, że z Argentyną też będzie nam się wolno bronić i że będziemy to robili. Pewnie będzie dużo kopania piłki przed siebie, gdzieś hen daleko. Długie podania chyba też jeszcze są dozwolone w piłce. To znaczy, jeśli posłuchać niektórych, to dozwolone są tylko podania po ziemi na odległość nie większą niż 10 do 20 metrów, bo dalej to już jest lagowanie. Ale wydaje mi się, że w meczu z Arabią Saudyjską zdobyliśmy gola po długim wykopie Wojciecha Szczęsnego i nam tego gola zaliczono, wyobraźcie sobie. Więc okazuje się, że jednak wolno, że nie przychodzi żaden smutny pan z FIFA i nie odbiera punktów, nie odbiera w ogóle wejściówek na stadion, do hotelu, nie wykopuje nikt nas z Mistrzostw Świata. Można tak grać. Wiem, że nie każdemu to się podoba, ale póki co przepisy dopuszczają taką ewentualność. Aktualnie krytycy Michniewicza są w rozkroku, bo wiele sprowadza się do tego, czy Wojciech Szczęsny kopnie piłkę idealnie, czy nie idealnie. Jak piłkę kopnie idealnie, to oni będą siedzieć cicho, a jak piłkę kopnie trochę gorzej, no to będą mówili, że to w ogóle gwałt na futbolu, prymitywizm, że tak nie wolno, że się wstydzą. No więc trzeba zaczekać na to, jak Wojtek będzie kopał. Moim zdaniem można mieć w futbolu różne style. Można mieć styl ofensywny jak Guardiola, można mieć styl defensywny jak Simeone. Ważne, żeby w ogóle mieć jakikolwiek styl i jakikolwiek pomysł i jakikolwiek plan, a nie wychodzić na boisko bez planu i bez pomysłu. Na razie, co wiele osób chyba wnerwia, my ten swój plan mamy i co gorsza, wszystko idzie zgodnie z tym planem. A propos dziennikarzy, jak byłem młodszy, to też mi się wydawało, że te wszystkie dramy są czymś istotnym. To znaczy, że jak się z kimś pokłócisz, to na siłę musisz tym zainteresować innych, że cały świat musi tym żyć. Pamiętam Mistrzostwa Świata w 2002 roku, bo na nich byłem. No i tam piłkarze pokłócili się z dziennikarzami. Ktoś tam krzyczał do Roberta Błońskiego obraźliwe Teksty z autokaru, potem była jakaś konferencja, totalna drama i byłem w samym środku i wydawało mi się, ojej, jakie to istotne, ale się nawalają, ciekawe, kto będzie górą. Teraz po latach sobie myślę, kogo to w ogóle obchodzi? Co to obchodzi jakiegoś pana Władysława z Ostrołęki? Czy dziennikarz X pokłócił się z piłkarzem Y? Przecież to nie ma żadnego znaczenia dla czytelnika, dla widza, dla odbiorcy. To są jakieś prywatne sprawy, które się powinno zostawiać z boku. To znaczy, wiecie, jakby nie jestem dzieckiem i kumam, że jak się z kimś pokłócisz, to w pewien sposób wpływa to na to, co o tej osobie myślisz, a co za tym idzie, co o tej osobie piszesz. I to jest dla mnie jasne. Ja też jak kogoś mega nie lubię, to wpływa to na to, co o tej osobie mówię czy piszę. Nie jestem w żaden sposób lepszy od innych, tylko po co to przenosić na jakieś konferencje prasowe? Po co to przenosić przed kamery? Jak słyszę te pytania na konferencjach prasowych od tych niektórych dziennikarzy czy dziennikarek, to się zastanawiam, serio tobie się wydaje, że świat jest zainteresowany tym, czy trener macie za mądrą czy głupią, albo za hipokrytkę czy nie hipokrytkę, albo za oszustkę czy nie oszustkę. Przecież ludzie mają to w dupie, rozumiesz? Tu się liczą wyniki. Tu się liczy Robert Lewandowski, Wojciech Szczęsny, Grzegorz Krychowiak, Kamil Glik. Tu się nawet Wieteska bardziej liczy od ciebie. Nie chciałem urazić Wieteski. Czekaj, może jakieś inne nazwisko rzucę. W sumie Wieteska jest okej. Nawet Wieteska się bardziej liczy od ciebie. Więc po co w ogóle wyskakujesz z jakimiś tekstami, zatruwasz atmosferę? Przecież to jest zupełnie bez sensu. Robisz z siebie idiotkę. Znaczy, ewentualnie idiotę, jeśli jesteś mężczyzną. Albo Radosław Majdan z Przeglądu Sportowego czy z Onetu. No walnął zdanie, że w zasadzie to po co my mamy wychodzić z tej grupy i grać czwarty mecz? Że może lepiej go nie grać, bo i tak nas na tych mistrzostwach nikt nie zapamięta. No Radek, twojej kariery też nikt nie pamięta. Z jakiegoś powodu grałeś kilkanaście lat w piłkę. No i co z tego? Różne rzeczy można sprowadzić do takiego absurdu. Po co w ogóle jechać na Mistrzostwa Świata? Albo po co polski klub ma wchodzić do Ligi Mistrzów, skoro nikt go nie zapamięta, skoro nie wygra Pucharu Europy? Po co, no? Po co chodzi się do lasu na grzyby, skoro nikt się z tego nie Okej, to wycofuję akurat. Słuchajcie, ten turniej jest naprawdę mega krótki. Ma trwać dla nas 8 dni. Jak dobrze pójdzie, to 12, 13. Jak mega dobrze pójdzie, to nie wiem, z 18, ale tego już w ogóle nikt nie zakładał.
Czy to są jakieś wyścigi, że trzeba już go podsumować drugiego, trzeciego dnia, a że ten, który podsumuje piątego, to już jest spóźniony, że on już przegrał, że w ogóle cała stawka odjechała? Przecież to jest bez sensu. Czas na podsumowanie będzie na koniec. Jeszcze Majdan będzie mógł się mądrzyć, znaczy w cudzysłowie. Jeszcze każdy zdoła każdego obrazić. Jeszcze nawet wszystkie dziennikarki będą mogły zrobić swoje dramy, ale po powrocie do Polski tego nie trzeba robić na konferencjach prasowych w czasie Mistrzostw Świata. To jest zupełnie nikomu niepotrzebne, a przede wszystkim, co najważniejsze, wszyscy mają to w dupie. Narażacie się na śmieszność. Nikomu nie robicie krzywdy, tylko samym sobie. Wasza reputacja traci, wierzcie mi. Znaczy pewnie mi nie wierzycie, bo uważacie mnie za bęcwała i okej, ale wasza reputacja traci na tym i jak ktoś was zapyta, co dobrego tak pod względem dziennikarskim zrobiliście w czasie tych Mistrzostw Świata i wy powiecie, że zadaliście pytanie na konferencji prasowej, jakieś pytanie z dupy i że wszyscy się wkurzyli i oburzyli, no to będzie to takie średnie podsumowanie. Ja bym jednak sugerował, żeby teraz zająć się robotą. Każdy, piłkarze niech się zajmą robotą, trenerzy niech się zajmą robotą i dziennikarze niech się zajmą robotą. A potem możemy wszyscy iść na paintball i do siebie postrzelać kulkami z gówna. A ja niezmiennie tylko przypominam, że jestem oczywiście całkowicie nieobiektywny, a na potwierdzenia te oto zdjęcia.
Chodź Leon, mordeczko, czekajcie, bo tu jest mój chrześniak.
Tak, tak.
Prezent zrobił, nie?
Najważniejszy.
Super, jak wrażenia?
Brawo, Czesiu.
Fajnie. Czekaj, tata zrobił nam. Oluś też, Oluchna, chodź do wujka. Chodź, chodź. Halo. Polska biała czerwona. Chodź, Oluchna. Jak wrażenia? Cześć panowie. Witam. Grupę. Witam, witam, witam. Od Chicago aż po Rzym.
Ej, Czesiu!
Cześć Adaś. Witam. O, Oluchna.
Gratuluję, panie trenerze, gratuluję, jest pan najlepszy.
Oluchna, chodź.
Chodź, żonka.
Żona, przepraszam, nie poznałem.
Czekaj, jeszcze ładny uśmiech. Ej, sorry.
Oluchna, chodź do mnie. Chodź, mordeczko. Wujek nie będzie robił samolotu, chodź. Chodź, mordeczko, jak cię miło widzieć. Fajnie, chłopaku. Chodź, Leonek, robimy razem. Sorry.
Chodź, Martuś.
Chodź, Martuś.
Zróbcie nam, co?
Mordeczko, chodź. Chodź, Olek. Robię wam. Chodź, kogoś.
Krzychu. Leon do przodu, Leon do przodu. Gitara. Dziękuję. Chcę tylko powiedzieć, że jestem z Australii. Ja kibicuję Polskę. Jestem Polak z Australii. Ja jestem tak dumny, że jestem Polakiem i ja wspieram drużynę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, że tak daleko przyjechałeś.
No.
Bardzo mi miło.
No.
Wszystkiego dobrego.
Trenerze! A kiedy urlop do Australii?
Tak dalej! Dajemy!
$1 million immediately.